Pewnie jesteście zdziwieni, że na tym stole nie ma żadnych elektronarzędzi. Nie jest to przypadek, bo w tym odcinku pod lupę weźmiemy właśnie ten wielofunkcyjny stół roboczy od Metabo. Zapraszam! Do bezpiecznej, wydajnej i precyzyjnej pracy potrzebne jest odpowiednie stanowisko robocze. Nie zawsze jednak możemy pracować w naszym idealnie zaprojektowanym warsztacie. Dużo prac, szczególnie wykończeniowych, robimy u klienta, gdzie również musimy stworzyć dla siebie odpowiednie warunki pracy. M W B sto, taki symbol ma bohater dzisiejszego odcinka. Łączy on w sobie niezwykłą mobilność oraz multifunkcyjność. Zacznijmy od tej pierwszej cechy. Stół ten, gdy jest złożony, zajmuje bardzo niewiele miejsca. Posiada dwie rękojeści transportowe i waży nieco powyżej dwudziestu dwóch kilogramów. Jednak pomimo tak niewielkiej wagi jest w stanie unieść sześć razy większy ciężar, czyli aż sto dwadzieścia kilogramów. To tak jakbym ja dźwignął czterysta pięćdziesiąt kilogramów na garb. Prawda, że imponujące? Rozłożenie go w miejscu pracy zajmuje bardzo niewiele czasu, a wszystko dzięki przemyślanemu mechanizmowi rozkładania i składania. Dodatkowo możemy dostosować jego wysokość do parametrów użytkownika w zakresie od osiemdziesięciu do stu centymetrów. Blat stołu wykonany jest z płyty M D F, na której znajduje się mnóstwo otworów montażowych. W te okrągłe możemy zamocować ściski lub imaki podpierające materiał. Pozostałe otwory służą do zamocowania maszyn półstacjonarnych, takich jak ukośnica, grubościówka czy choćby pilarka taśmowa. Na blacie znajduje się również podziałka kątowa, która umożliwia wyznaczenie podstawowych kątów cięcia na zamocowanym materiale. Na ramie nośnej znajdują się specjalne rowki w kształcie litery T, gdzie możemy wsunąć ściski i zamocować materiał w pozycji pionowej. Dodatkowy rowek na obwodzie ramy daje z kolei możliwość zamocowania standardowych kuwet magazynowych. Na wyposażeniu standardowym znajdują się dwa ściski, cztery imaki i dwa łączniki narożne. I jak sama nazwa wskazuje, służą one do łączenia dwóch lub większej ilości stołów. A na koniec sami sprawdźcie, ile ten stół kosztuje i zadajcie sobie jedno zajebiście ważne pytanie.
Metabo.
Czy warto przepłacać, kupując konkurencję? No i tu już będzie takie, wiesz, luźno, nie?
Luźno, no.
No. Dzięki za uwagę, obserwujcie nas na naszych so-, socialach, socialach?
Strzelach.
Socjalach?
No.
Dzięki za uwagę, obserwujcie nas na naszych socjalach, lajkujcie, komentujcie, dyskutujcie, subskrybujcie.
Subskrybuj.
Dzięki. Do zobaczenia w następnym materiale.